Zastanawiasz się, jak przetłumaczyć dokument? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby przetłumaczyć dowolny dokument z języka angielskiego na polski bądź też inny język, należy przede wszystkim uruchomić przeglądarkę internetową w telefonie bądź w komputerze i przejść na stronę Tłumacz Google. Link do tej strony będziecie mieć w opisie tego filmu. Teraz, aby przetłumaczyć dokument z poziomu telefonu, musimy przełączyć stronę na widok na komputer. Aby to zrobić, klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek. Następnie z listy zaznaczamy wersja na komputer. No i powiększamy nieco. Jak widzicie, pojawiły nam się tutaj dodatkowe zakładki, takie jak na przykład dokumenty. Zanim załadujemy na stronę dokument do tłumaczenia, warto jest ustawić odpowiednie opcje tłumaczenia, a mianowicie warto jest zaznaczyć wykryj język dla tłumacza, tak żeby sam wykrył język, z którego chcemy tłumaczyć. Natomiast po prawej stronie zaznaczamy język, na który ma być przetłumaczony tekst. W naszym przypadku zostawiamy polski. I teraz, aby zaczytać dokument, który chcemy przetłumaczyć, klikamy belkę poniżej dokumenty, a następnie, aby zaczytać ten plik, klikamy belkę poniżej przeglądaj komputer. Poniżej mamy komunikat wybierz czynność, tutaj zaznaczamy opcję pliki. Dzięki temu zostaliśmy przeniesieni do pamięci telefonu. Teraz należy wybrać dokument, który będziemy tłumaczyć. W moim przypadku będzie to umowa kupna-sprzedaży, więc zaznaczamy, a następnie klikamy na górze gotowe. Dokument w postaci pliku P D F został zaczytany na stronę Google. Teraz, aby przetłumaczyć, klikamy belkę poniżej przetłumacz i trwa tłumaczenie dokumentu. Po zakończeniu tłumaczenia pobieramy ten dokument na pamięć naszego telefonu, klikając belkę poniżej pobierz tłumaczenie i taki dokument został zapisany w pamięci telefonu. Teraz przechodzimy do pamięci telefonu. Ja to robię poprzez menadżer plików. Wspomnę, że w zasadzie każdy telefon z systemem Android powinien posiadać taką aplikację. Następnie wybieramy zakładkę pobierz bądź też pobrane i tutaj pojawią nam się wszystkie pobrane pliki. Na początek pokażę Wam dokument, który tłumaczyłem, więc wybieramy ten dokument i dokument, który tłumaczyliśmy, był w języku angielskim, jak możecie zobaczyć. I teraz wróćmy się do drugiego dokumentu, który został pobrany. Otwieramy i ten dokument tłumaczyliśmy z języka właśnie angielskiego na polski. Jak widzicie, umowa została przetłumaczona. Więc podsumowując, za pomocą strony Tłumacz Google możecie w prosty sposób tłumaczyć w zasadzie większość dokumentów. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!